Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zobaczmy sobie, jaka jest pierwotna moc Twojej duszy, Twojego ducha. Pierwotna energia, Twoja pierwotna energia. Hu, hu, hu. 7 mieczy. Doprecyzujmy tę energię. Doprecyzujmy tę energię. 9 denarów. Oraz karta wieży. No to <laughs> ja powiem tak. Jest to czytanie ogólne, ale wychodzi na to, że jesteś istotą, która może nie ma łatwej inkarnacji w tym życiu, ponieważ z pewnymi tematami trzeba się zmierzyć, pewne tematy trzeba uporządkować i Twoja pierwotna moc, to powiedziałabym, jest umiejętność wchodzenia tam, wchodzenia w takie przestrzenie, gdzie inni wcale nie mają tam ochoty zaglądać. Możesz być taką osobą bardzo wnikliwą, taką osobą, taką istotą obdarzoną niezwykle lotnym umysłem, umiejętnością widzenia czegoś więcej. Możesz też być w ogóle istotą bardzo tajemniczą, taką, która nie daje po sobie wielu rzeczy poznać, a w środku nosisz w sobie znamiona wielkiej spostrzegawczości, takiego oka rentgenowskiego, które jest w stanie prześwietlić wszystkich tych, którzy <laughs> są w Twojej przestrzeni. Więc mam poczucie, że jesteś tutaj obdarzona, obdarzony takimi umiejętnościami wchodzenia w takie przestrzenie, w które inni nie wejdą. Również jest to związane z tym, że tu na planecie Ziemia obecnie przechodzisz potężną transformację i Twoje życie może być przeplatane okresami spokoju z takimi nagłymi, niespodziewanymi zwrotami akcji. Ale powiedziałabym, że to jest absolutnie Twoja moc, że Ty masz moc wchodzenia w takie sytuacje, nawet czasami być może prowokowania pewnych zdarzeń, rozbijania pewnych struktur, starych, skostniałych struktur i układania tego na nowo. Także wielkie gratulacje, kochani, bo to jest naprawdę wielka, wielka odwaga. Wszystkiego dobrego dla Was, buziaczki i pa pa.